Myślisz, że jesteś już za stary. Myślisz, że za dużo czasu zmarnowałeś. Że inni zaczęli wcześniej, szybciej, mądrzej. Że tobie już nie wypada. Że to nie ma sensu. Ale wiesz co? To jest kłamstwo. Kłamstwo, które powtarzasz sobie, żeby nie poczuć wstydu, strachu, poczucia winy. A prawda jest taka. Nigdy nie jest za późno, jeśli jeszcze żyjesz. 30 lat? Zacznij. 40 lat? Zacznij. 60 lat? Zacznij. Nie licz dni. Licz decyzje. Nie da się cofnąć przeszłości, ale możesz wpłynąć na to, jak będzie wyglądać twoje jutro. Nie musisz dziś być mistrzem. Musisz być osobą, która zaczyna, która mimo tego, co mówią inni, rusza. Nie masz już czasu na zwątpienie. Masz czas na działanie, bo każdego dnia, w którym myślisz, to już za późno, ktoś inny właśnie zaczyna. A ty? Ty możesz ich wyprzedzić. Nie dlatego, że jesteś młodszy, ale dlatego, że jesteś gotowy. Gotowy działać mądrzej. Z pokorą. Bez fałszywego ego. Największy błąd, jaki możesz teraz popełnić, to nie zacząć wcale. Więc przestań się wahać. Przestań szukać wymówek. Przestań mówić, że ten pociąg już odjechał. Nie odjechał. Ten pociąg czeka na ciebie na peronie decyzji. Ale nikt nie wsadzi cię do niego siłą. To ty musisz wsiąść. To ty musisz powiedzieć sobie dość. Bo nie chcesz za 5, 10, 20 lat znowu powiedzieć, znowu nie zacząłem. Więc zacznij. Teraz, dziś. Nawet jeśli boisz się ośmieszenia. Nawet jeśli nie masz wsparcia. Nawet jeśli nie masz pewności. Masz jedno życie. I jeśli nie ty, to kto? Jeśli nie teraz, to kiedy?